Całość, baczność do hymnu państwowego. Spocznij.
W imieniu burmistrza Kwidzyna witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszych uroczystościach z okazji 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej. Szczególnie serdecznie witam przedstawicieli środowisk kombatanckich, tych, którzy w czasie ostatniej wojny aktywnie walczyli w obronie ojczyzny. Witam pana senatora Leszka Czarnobaja, przedstawicieli samorządu województwa pomorskiego, radnych Jerzego Kozdronia i Arwida Żebrowskiego, radnych powiatu kwidzyńskiego, Rady Miasta Kwidzyn, przedstawicieli ugrupowań politycznych, społecznych, związków zawodowych i organizacji pozarządowych. Witam wszystkich mieszkańców naszego miasta. Nieprzypadkowo spotykamy się dziś pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza, bo tablice tu zgromadzone symbolizują różne miejsca w Polsce i Europie, w których Polacy oddawali swoje życie za naszą ojczyznę. Poproszę o zabranie głosu burmistrza miasta Kwidzyna, pana Piotra Widza.
Szanowni Państwo, 1 września 1939 roku Kwidzyn nie był polskim miastem. Nazywał się Marienwerder i był częścią państwa niemieckiego. Nasi rodacy tu mieszkający przegrali plebiscyt w 1920 roku i musieli mierzyć się z wrogością całego otoczenia. Trudno dziś sobie wyobrazić, ile hartu ducha trzeba było wówczas, by na 2 lata przed wybuchem wojny właśnie w Kwidzynie utworzyć polskie gimnazjum.
To jakby wystawić się na stracenie. A jednak to znak, że polskość była ważniejsza od strachu i zniewolenia. Od 25 sierpnia 1939 roku radiostacje polskie donosiły, że władze niemieckie zmusiły Polski Bank Ludowy w Kwidzynie i inne placówki do zawieszenia swojej działalności. Aresztowano działaczy, wychowawców, a nawet młodzież Polskiego Gimnazjum w Kwidzynie. A był to dopiero początek dramatu. 1 i 17 września 1939 roku nasza ojczyzna padła ofiarą najpierw niemieckiego, a później sowieckiego totalitaryzmu. Wtedy, w 1939 roku, mimo deklaracji i podpisanych traktatów, zostaliśmy sami. Byliśmy pierwszą ofiarą największej w historii świata katastrofy, jaką ludzie zgotowali ludziom. Niemieckiego faszyzmu i sowieckiego komunizmu. Jako naród zapłaciliśmy najwyższą cenę. Straciliśmy 6 milionów obywateli, co oznacza, że niemal każde polskie miasto, miasteczko, każda rodzina niesie w swojej historii ten traumatyczny ślad i piętno. Dlatego ważna jest pamięć. Pamięć o bohaterach, z których część żyła i żyje jeszcze w naszym mieście. Pamięć o ich poświęceniu musi być dla nas drogowskazem pokazującym, że są wartości, które nie mają ceny. Takimi wartościami dla nas, Polaków, były zawsze honor, wolność i niepodległość. W imię tych wartości oddawali swoje życie i przelewali krew żołnierze na Westerplatte i w innych miejscach niemal całej Europy. Bo dla nas, rodaków, walka za naszą i waszą wolność nie była pustym hasłem. Była konkretną daniną krwi. Warto dziś wspomnieć choćby niedawno zmarłą kwidzyniankę, panią Annę Kopisto i jej męża Józefa, którzy po trudnej tułaczce syberyjskich stepów walczyli z niemieckim okupantem na froncie włoskim pod dowództwem generała Władysława Andersa. Lekcja tragicznego 1939 roku to także lekcja mówiąca, do jakich nieszczęść doprowadza fanatyzm, nacjonalizm i totalitarne myślenie.
Żaden naród nie doświadczył więcej zła od totalitaryzmu i fanatyzmu niż naród polski. Jesteśmy symbolem umiłowania wolności i demokracji i to tych wartości także dziś musimy strzec. 1 września warto po raz kolejny powiedzieć, że bezpieczną przyszłość można budować tylko wtedy, kiedy opowiadać się będziemy za życiem przeciw śmierci, za pokojem przeciw wojnie, za demokracją przeciw dyktaturze. Cześć i chwała bohaterom. Niech żyje wolna, demokratyczna i bezpieczna Polska.
Zapraszam majora Jana Smalarza z 9. Brygady Kawalerii Pancernej w Braniewie do odczytania apelu poległych.
Apel pamięci. Bohaterowie walk o niepodległość Rzeczypospolitej, mieszkańcy Kwidzyna, żołnierze Wojska Polskiego, rodacy, stajemy dziś do uroczystego apelu pamięci na skwerze Kombatantów w Kwidzynie w 80. rocznicę wybuchu II wojny światowej, aby przywołać pamięć bohaterów, którzy w 1939 roku oddali życie za ojczyznę. Pochylając głowy w skupieniu i zadumie, oddajemy cześć i składamy hołd wszystkim naszym rodakom, dla których ojczyzna do ostatniej chwili życia pozostała dobrem najwyższym, a swoją ofiarą poświadczyli, że jeszcze Polska nie zginęła. Wołam żołnierzy z Westerplatte i Helu, obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku, bohaterów znad Warty i Bzury, spod Mławy i Zborów Tucholskich, spod Tomaszowa Lubelskiego i Kocka, walecznych ułanów spod Krojant, Mokrej, obrońców Warszawy, Wizny i Twierdzy Modlin. Wzywam wszystkich bohaterskich żołnierzy, którzy w 1939 roku przeciwstawili się niemieckiej i sowieckiej agresji. Stańcie do apelu! Wzywam mieszkańców i obrońców Kresów Wschodnich, zaatakowanych przez sowieckiego agresora, poległych na strażnicach granicznych Korpusu Ochrony Pogranicza, obrońców Grodna, Lwowa, Wołkowyska, Sarn i Czortkowa oraz żołnierzy spod Kadziowców, Jabłonia, Szacka i Wytyczna. Stańcie do apelu!
Wzywam policjantów, kolejarzy, pocztowców, osadników wojskowych, młodzież akademicką, harcerzy oraz wszystkich, którzy tworząc oddziały samoobrony, trwali w walce, godni, silni, miłością do Polski. Stańcie do apelu! Do was wołam bohaterscy lotnicy i marynarze, którzy w 1939 roku w bojach w powietrzu oraz na morzu wykuwaliście chwałę biało-czerwonej szachownicy i bandery. Stańcie do apelu! Wzywam żołnierzy polskich sił zbrojnych na Zachodzie, bohaterów polskiego państwa podziemnego, heroicznych powstańców warszawskich oraz niezłomnych żołnierzy powojennego podziemia niepodległościowego, którzy do końca pozostali wierni idei wolności i niepodległości. Stańcie do apelu! Przywołuję bohaterskich kwidzyniaków, uczniów i nauczycieli przedwojennego Gimnazjum Polskiego w Kwidzynie, aresztowanych i wywiezionych na 5 dni przed wybuchem wojny, umęczonych w obozach koncentracyjnych i poległych na frontach II wojny światowej, wypełniających do końca słowa hymnu Rzeczypospolitej Kwidzyńskiej, burzom dziejów nie dali się zgnieść. Stańcie do apelu! Wołam do nas żołnierzy oraz wszystkich rodaków, bohaterskich obrońców ojczyzny we wrześniu 1939 roku, aby zapewnić was, że marzenia, z którymi szliście do walki o niepodległość, dziś realizujemy my, wasi spadkobiercy. Kolejne pokolenia Polaków czerpią z waszego etosu wzór patriotycznej postawy i oddania. Chwała bohaterom! Cześć i pamięci! Wzywam wszystkich polskich patriotów żołnierzy, funkcjonariuszy, urzędników, duchownych, obywateli, którzy swoją służbą i pracą utrwalali wolność, suwerenność i niepodległość Rzeczypospolitej Polskiej, a wypełniając patriotyczny obowiązek odeszli na wieczną wartę. Stańcie do apelu! Cześć ich pamięci!
Nie zapomnijcie bohaterskich rodaków, którzy do końca pozostali wierni wolnej i niepodległej Polsce. Niech ich postacie i czyny utrwalone w historii i tradycji oręża polskiego będą dla nas współczesnych i przyszłych pokoleń Polaków przykładem patriotyzmu, miłości do ojczyzny oraz gotowości służenia jej w potrzebie. Chwała bohaterom!
Cześć ich pamięci!
Dla uczczenia 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej salwa honorowa.
Baczność! Drugi szereg, krok w tył, marsz! Na pas! Broń! Salwy honorowej! Trzewa! Ładuj! Salwo! Baczność! Ładuj! Salwo! Baczność! Ładuj! Salwo! Zabezpiecz! Broń! Na pas! Broń! Przez pieśń! Broń! Drugi szereg, krok na wprost, marsz! Kompania spocznij!
Zapraszam delegację do składania kwiatów pod pomnikiem Nieznanego Żołnierza.